Kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem SylwiaTestuje i zapraszam Was na kolejny odcinek z Gangiem Mocniaków. To chyba będzie dzisiaj. Odbiorę za darmo maskotkę. Za każdym razem, kiedy Biedronka zaczyna tą swoją wielką akcję z maskotkami, próbuję uzbierać naklejki i próbuję odebrać maskotkę za darmo. I tak praktycznie codziennie robię tam zakupy. Póki co album prezentuje się w ten sposób. Mam naklejek pięćdziesiąt, czyli brakuje mi tylko dziesięciu. A moją wymarzoną maskotką jest krem Krzyś. I mam nadzieję, że tutaj w ręce mam moje brakujące naklejki. Pamiętajcie koniecznie, aby zostawić kciuka do góry, no i koniecznie zasubskrybować mój kanał, bo z tego co widziałam, to ponad połowa moich widzów właśnie tego nie robi. A dzisiaj jesteście mi mega, ale to mega potrzebni, ponieważ pomożecie mi poszukać krem Krzyś w Biedronce. Mam nadzieję, że jeszcze został i czeka na mnie. A teraz bierzemy sobie naklejki i wklejamy je do albumu. Naklejka numer jeden to jest rogalik. I to jest naklejka numer pięćdziesiąt jeden. Lecimy z kolejnymi. Mam tutaj parówkę i mam dynię. Fajnym pomysłem jest również odebrać dynię za darmo, ponieważ dzięki temu miałabym fajną dynię, a zbliża się okres Halloween, no i byłaby to super fajna ozdoba. Został ostatni rządek naklejek do wyklejenia. Wielu z Was mi często pisze, że to zbieranie naklejek jest bez sensu, że to się nie opłaca, że lepiej jest kupić. Słuchajcie, no oczywiście, że lepiej jest kupić, jeżeli od razu chcecie mieć taką maskotkę w domu, ale ja i tak robię zakupy. I tak robią je moi przyjaciele, moja rodzina, no i wszyscy zawsze dają mi te naklejki i ja naprawdę bardzo szybko je uzbieram. To jest ten moment. Zostały tylko i wyłącznie dwie naklejki i będę ich miała już sześćdziesiąt. No i tutaj są właśnie te dwie brakujące. Udało się, jest sześćdziesiąt naklejek. Cała strona jest wypełniona. Ostatnia naklejka to jest chyba taki proroczy jakiś znak, ponieważ jest to krem Krzyś. No i właśnie jego chciałabym dzisiaj znaleźć, jego odebrać, chociaż może być mały problem, bo wielu z Was po prostu kupiło te maskotki i nie czekało, aby uzbierać naklejki. Ten album jest wypełniony, a mi zostały jeszcze trzy naklejki. To oznacza, że biorę album numer dwa i wklejamy je tutaj. No co, może uda mi się odebrać nawet dwie maskotki? No ale żeby tutaj wypełnić tę stronę, no to będzie musiało minąć sporo czasu, chociaż jeżeli uzbieram ich trzydzieści, to będę mogła kupić maskotkę za dwadzieścia pięć złotych, a wydaje mi się, że to jest fajna cena. Trzymajcie mocno kciuki, aby udało się dzisiaj moje czekoladowe świętowanie. No i spróbujmy od razu znaleźć tego Krzysia. Mam nadzieję, że uda mi się wejść do pierwszej Biedronki i od razu znajdę tę moją maskotkę, a jak nie, no to czeka mnie mała wycieczka, no i będę jeździć po kilku Biedronkach. No i lecimy do Biedronki numer jeden. Jest to Biedronka akurat pod moim blokiem, także dokładnie wiem, gdzie powinny być maskotki. Podchodzimy i co, co jest? Dlaczego tu jest tak pusto? Dlaczego tutaj jest jakaś miotła? Gang mocniaków, a w środku Nie no, nie wierzę, jaka lipa, czy wy to widzicie? Gdzie jest mój krem Krzyś? Jest rogalik, kropelka, jest orężada, napój. Nie no, beznadzieja. Jest nawet Patrycja Parówka. Maskotka, która najmniej mi się podoba, ale za to widzę, że są chyba jakieś nowe książeczki z gangu mocniaków. Wcześniej one chyba wyglądały zupełnie inaczej. No dobra, książki książkami, no ale gdzie jest mój krem Krzyś? Lecimy do Biedronki numer dwa. No i ta Biedronka jest również na moim osiedlu, tylko że nieco niżej. Tak więc zaglądamy do środka. Tutaj też wiem, gdzie powinny być maskotki i... Nie, no nie wierzę. No co za lipa, co się dzieje? Gdzie są te wszystkie maskotki? Wyście je wszystkie wykupili. Orężada, rogalik, paruwa znowu. Tutaj mamy jeszcze, o, banana, którego wcześniej nie było. No jest stoisko, no w środku pusto i znowu są te książeczki. To była Biedronka numer dwa. Teraz chyba czas lecieć dalej. No i wpadamy szybciutko do Biedronki numer trzy. Ta już jest na zupełnie innym osiedlu. Musiałam troszeczkę pojechać i wiecie co, lipa? Tu w ogóle nie ma tych maskotek. Nawet pani w sklepie mi powiedziała, że ich w ogóle nie mają. Więc lecimy do Biedronki numer cztery. Tak, dokładnie, numer cztery. Dobrze słyszycie. Yy, tutaj, o, są, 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 jakich jest dużo, ale czekajcie, jest dynia. Dynia mi się też mega podoba. Jest awokado. Nie, no nie wierzę. Słuchajcie, jeżeli wiecie, to i pamiętacie, ja jestem z Bydgoszczy. Niech ktoś mi da znać, gdzie w Bydgoszczy jest krem Krzyś. Ja tutaj widzę kolejny napój. Tutaj w ogóle jest pełno różnych zabawek powrzucanych. Nie tylko jest gang mocniaków, tutaj są również jakieś inne zabawki, więc to jest po prostu wielki bałagan. Nie, no ja już mam dosyć, no ale daję sobie jeszcze szansę. Wiem, że tutaj obok jest jeszcze jedna Biedronka, więc pędzimy dalej. Ja już się pogubiłam. Który to jest sklep? Ja już nie pamiętam. No dobra, jest, mamy... Nie, nie ma. Tutaj to w ogóle jest lipa. Są tylko y, trzy maskotki. Jest dynia, jest jeden napój i jeden rogalik. Nie no, ja mam lecieć dalej? Mam dalej szukać? No dobra, niech będzie. Lecę już do ostatniej Biedronki. Ta w ogóle jest najdalej. Nie no, zobaczcie tylko na moją minę. Humor mi nie dopisuje, bo byłam przekonana, że szybciej znajdę tę maskotkę. Wchodzę już do ostatniej Biedronki, więcej nie jeżdżę, bo już zaczyna się robić szaro i buro i... Nie no, nie wierzę, jest! A, słuchajcie, ostatnia maskotka. Nie, ja nie widzę nigdzie więcej. Poczekajcie, przejrzę w razie czego. Tutaj jest jeszcze chleb. Tutaj jest napój, widzę też kropelkę, dynię, kolejny napój. Nie no, okazuje się, że to jest ostatnia maskotka i ona czekała na mnie. Przyznać się, kto z Was policzył, ile ja odwiedziłam dzisiaj Biedronek. Ale się udało. Tadam, tadam, tadam! Sami widzieliście, jaki był problem z tym, aby znaleźć krem Krzyś z gangu Mocniak. O rany boskie, odwiedziłam mnóstwo miejsc, zjechałam pół mojego miasta. Proszę bardzo, oto moja pierwsza maskotka odebrana za uzbierane naklejki. Wygląda przepięknie. Moim zdaniem Jest to najładniejsza maskotka w całej tej kolekcji, no ale oczywiście Wy możecie mieć inne zdanie. Mi po prostu ten krem Krzyś spodobał się najbardziej. A skoro to jest czekolada, to razem z Krzysiem otwórzmy sobie Kinder Niespodzianki. Ciekawe, czy tutaj będę miała większe szczęście. Uwaga, uwaga, czas na pierwszą niespodziankę. Mm, niestety. Żółte jajeczko oznacza, że nie będziemy mieli żadnej zabawki z tej takiej głównej serii. A tutaj w środku, no nie, ile tu ma elementów do składania, a to jest smok. I serio? Ja to się czuję, jakbym układała puzzle. Zobaczcie, ile tutaj tego jest. Dobra, tyle się dzisiaj wycierpiałam, że nie chce mi się tego układać. Szukam jakiejś zabawki z serii tej takiej, która obowiązuje aktualnie, ale chyba tutaj znowu jej nie będzie, bo mamy żółte jajeczko. No nie. O, tutaj jest coś chyba, co ma mniej elementów. Wydaje mi się, że to jest jakiś samochód. <gasps> Ej, zobaczcie na to. To jest czerwony wóz strażacki. Czas na ostatnie Kinder. Jestem ciekawa, co tutaj będziemy mieli. Kolor pomarańczowy, pomarańczowy? Nie no, beznadzieja. Kolor żółty, co się dzieje? O, tak dla odmiany znowu coś czerwonego. Szczerze, to nawet nie rozumiem, co to jest za zabawka? Długo zapamiętam ten dzień, gdzie musiałam zjechać pół mojego miasta, aby zdobyć tę oto przepiękną maskotkę. Na koniec nie mogło się obejść bez czekolady. W końcu to jest krem Krzyś. Chcielibyście challenge dwadzieścia cztery godziny z kremem Krzysiem? Czekoladowy challenge, challenge na brązowo, to koniecznie napiszcie mi to na dole w komentarzu. No i dajcie znać, czy wy tak jak ja i byliście tak bardzo poświęceni i chcieliście zdobyć swoją maskotkę. Ja, jak wiecie, się nie poddaję, zbieram następne naklejki przy okazji po prostu moich zakupów, a Wam już dziękuję. Dzięki wielkie, że byliście razem ze mną, że razem ze mną wybraliście się przez pół miasta i szukaliście tej oto wymarzonej maskotki. Do usłyszenia kolejnym razem. Pa, pa!